Ej, mi tego nie zabierze. O, ta, yo, flow, ta, albo flow, yo, ej, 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 jedziemy z tym, o tak, yo, elo. Nikt mi tego ziomek nie zabierze, tego rapu proste, bo mam takie flow, które niszczy was wszystkich proste i mi rapu nie zabierze, bo rap jest moją mocą, moto psychomocą, robię rap co nocą, yo, wiesz, że tu nabity i sobie chciałem proste, że rap jest zajebisty, bo ja rapy robię dobre, robię dobre rapy, tak to wiem, o tym dobrze ziomek, nie musisz tego powtarzać, bo ja robię rap to proste, robię rap to flow, mam to flow, ziomek proste, mam tę rap pasję, który nigdy nie zabierzesz proste, nie masz szans mi tego zabrać, bo to moja pasja, typie, ja w rapie wychowany przez taką ulicę, więc typie, nie przez miasta, ulice, dzielnice proste, wychowany na ulicy, mam swoją pasję, ziomek, bo rap to moja pasja, nie zabierzesz mi tego, choćbyś nawet chciał, nie dam się skurwysynom, właśnie ta, bo to jest rap, skurwysynu, sprawdzaj, to dobry towar, ziomek, to cię tak jebnie, że będziesz siedział w samochodzie, o, to jest rap pasja, wiesz o tym dobrze, ziomie, jak sobie tu nawijam, to na bitach lecę proste, nie bierzesz mi tego, ziomek, co mam w sobie ten rap, bo ten rap leci w kółko dla całego świata, ta, szeroko padku, co ta, bo ja tak sobie latam, bo to jest na bitach sobie lecę, lata, lubię latać na bitach i tak sobie tutaj jadę, bo na bicie sobie lecę, lepszy jadę. Teraz pasja, flow, wiesz o tym dobrze, ziomie, sprawdzaj to, zanim to daj głośniej, daj głośniej, bo ja mam flow, ziomę, ja mam flow i pasję, tylko nie zabierz mi proste, tylko nie zabierz mi flow, bo ja mam flow i pasję, tylko nie zabierz mi to, bo ja mam tu rację, sam się przekonacie, prosty ziomek, mam tu flow i rację, tak to jadę z tym proste, jadę dalej z tym proste, mam pasję, rap, tego mi nie odbierzesz proste, musiałby chyba mnie zajebać nożem, wierzę, jak tutaj sobie robię rap, cały czas na dzielnicach leci, rap nie dla dzieci, tylko dla prawdziwych ziomek, dla prawdziwych robię ten rap, a nie dla skurwysynów proste, lecę sobie na tym bicie i sobie śpiewam proste, bo to rap, nie odbierzesz mi tej pasji, prosty ziomek, bo ja wjeżdżam na bity, robię cały czas co mogę, robię rap, cały czas tutaj jadę na tych bitach, ja tu robię rap na tych dzielnicach, o, tu rap na dzielnicach, wiesz o tym dobrze, prosty, nie zabierz mi tej pasji, bo ziomek nie może, bo ta pasja jest we mnie, to siedzi jak flow we mnie, na takie flow, że niszczę każdą rzeźnię, jestem bezpiecznie jak flow, mam granice proste, lecę na tym bicie i pokazuję szczycie, jestem na szczycie typie, tak to prosty ziomek, nikt mi nie zabierze mojej pasji, spierdalać proste, nikt nie zabierze mojej pasji, tak ci to ziomek powiem, bo moja pasja wzięła się z rapu proste, jestem raperem i mam taki flow ziomek, że niszczę każdą system prosty ziomek, nikt mi tego nie zabierze, tego flow ziomek, mam tą rap pasję, którą kocham tak bardzo proste, to moja rap pasja, tego mi nie zabierzesz proste, bo ja flow, muzykę, styl gram to ciągle, ja to ciągle, nie zabierzesz mi tej pasji ziomek, ja tutaj ciągle to grał i tak ci to powiem ziomek, lecę na tych bitach, uczę się cały czas na nowszych bitach, bo to leci rap, leci muzyka, lecę na bitach ziom i tak sobie sprawdzaj to, ja robię tutaj robić rapy cały czas, o, Yo, bo sobie latam na tych bitach prosty ziomie, nie podam się nikomu, tak to ziomek powie, lecę na tym bicie i śpiewam to prawdę ziomek, tak to tutaj rymuję, tak ryb proste, ej. Tak tu lecę sobie ziom na tych bitach prostych, nie zabierz mi tej pasji, to nie to do dzisiaj, o. Jestem w pracy, chyba kurwa ci kopnę, ci kopnę to odlecisz to na zawsze jest proste, o. Nie zabierz mi pasji, bo ja robię tutaj rap, ej. To moi ludzie są tak tutaj, ej, nie zabierz mi tej racji, pasji. Proste, bo rap ciebie niszczy i będzie niszczył ci skurwysynu proste, o. Nie zabierzesz mi tej pasji, nie. Elo, ta, pozdro.